Witam Was w kolejnym odcinku z kariery Juventusem. Jak pamiętacie, e, dzisiaj czas na turniej przedsezonowy. Na pierwszy ogień mecz z Realem Madryt. Myślę, że całkiem ciekawe spotkanie. E, towarzysko co prawda, natomiast zagramy sobie e, pokaż najlepsze akcje. E, pokaż najlepsze akcje. Spróbujemy e, jakoś ten mecz sobie tak zagrać, po prostu, żeby też coś się tutaj w tym odcinku działo. Zobaczymy, czy nasza ekipa będzie w stanie tutaj pokonać zespół Realu. Szansa na dośrodkowanie, tylko komu? Czy jest tutaj ktoś, kto będzie wbiegał? Jest dośrodkowanie, jest Vlahović, jeszcze jest zamieszanie w polu karnym. Mamy piłkę. Kulusevski, Kulusevski uderzenie, ale to było takie dosyć kiepskie. Rzut rożny dla Realu Madryt w minucie siedemnastej. Luka Modric wykonuje ten stały fragment gry. Tutaj Antonio Rudiger ma szansę ze swoimi kolegami z drużyny powalczyć. Kurde, ale przecież to była świetna kontra. I, i że tak powiem, gra mnie pozbawiła tego. Antonio Rudiger. Grajmy na krótko, tutaj jest Paul Pogba. To aż się prosi o uderzenie. Paul Pogba, no strzał lepszy niż na pewno Kulusevski, natomiast dalej Courtois dobrze na linii. Ajajajajaj, no aż chciało się tutaj zagrać. Real Madryt, szansa na dośrodkowanie, proszę Państwa. Szansa na kontrę Realu Madryt, ale jest tutaj, widzę, Kimpembe. O, Rudiger ma szansę ze swoim kolegą z drużyny. Bardzo dobrze. No i Puchar Elity Azji kończymy w pierwszym meczu na zero zero, więc Leo Messi za bardzo się nie pokazał. No i kiepsko, kiepsko, kiepsko. Natomiast no jest to mecz towarzyski, więc tutaj nie ma żadnej napinki. Nie mamy tutaj żadnych jakichś tam złośliwości. O, oferta wypożyczenia za Kwaracchelię, jest transfer Zakarii. Mm, wiecie co? Zakaria mi jest potrzebny, to na pewno nie. Dagrakka jak najbardziej do Turcji.
Czy my się chcemy pozbyć Kvaratskhelii? No kurczę. No nie chcemy, bo kurde jednak z tym Gruzinem jakieś tam przyszłość sobie wiąże, więc byłoby kurde kiepsko. Tutaj Kaio Jorge na wypożyczenie do Ajaxu Amsterdam na dwanaście miesięcy, czyli na jeden sezon. Yy, pogra sobie, myślę, więcej niż tutaj, yy, więc szkoda, że, yy, szkoda by było, żeby się tutaj chłopak marnował. Zarządzanie zespołem. Tutaj Pogba już czerwona kartka w pierwszym meczu, więc w sumie dobrze, bo Tonali wskakuje za niego, wskakuje Zakaria. Tutaj wskakuje Timber, Bonucci oraz Rugani, Perin, Kvaratskhelia, McKennie zamiana, Belotti, za Messiego Ichnaterian, Zule. No i gramy. Gramy, jest to, yy, jest to po prostu najlepsze akcje, no ale jest to mecz towarzyski, więc też tutaj chciałem dać zagrać chłopakom, którzy na co dzień no, nie mają okazji grywać, więc, więc zobaczymy. Pierwsza akcja naszej strony. Kontra Juventusu. Jak to wygląda? Czemu gra Messi? Nie mam pojęcia, czemu gra Messi, ale kurde. Mieliśmy grać rezerwami. Nie wiem, dlaczego się tak nie stało. No cóż, w każdym razie przegrywamy z Chelsea jeden do zera. Messi tutaj pokusi się o dośrodkowanie. Leo Messi dośrodkowanie, jest uderzenie. Cały czas jesteśmy przy futbolówce. Na spokojnie, rozegrajmy to. No i niestety. Indywidualny rajd. Jak to wygląda? Tutaj Chiesa. Aha. Aha. <laughs> No to nieźle. No to niezła giereczka. No nic no. Co możemy zrobić z taką grą? Za bardzo nic. W każdym razie no tutaj nie miałem wpływu na tą sytuację. Chiesa się poślizgnął. Także mamy jeden punkt po, po dwóch meczach. No i nie wygląda to za dobrze. Natomiast, no tak jak mówię, ja totalnie, że tak powiem, nie interesuję się tym turniejem. Chiesa. Wiecie co? Dacie dwieście baniek, to możemy rozmawiać. Wypożyczenie z opcją wykupu Filippo Ranocchi.
Nie wiem, czemu ja tej oferty nie mogę zaakceptować. Nie mam zielonego pojęcia. No ale w każdym razie i tak nawet nie planuję jej zaakceptować, więc... Więc w sumie bez znaczenia. Oferta transferu za Vlahowicza i za Kimpembe. Tutaj odrzucamy. Kimpembe z Bergamo, no proszę was, chłopaki. Szanujmy się. Karim Adeyemi i osiemdziesiąt milionów. No sorry chłopaki, ale, ale rezerwowych napastników to mamy. <laughs> Mm, zarządzanie zespołem. No dobrze, yy, oszczędzamy naszych najlepszych zawodników. Wchodzi Bonucci. Oszczędzimy Messiego, ale to zaraz. Wejdzie Belotti, wejdzie sobie Kvaratskhelia, wejdzie McKinney, Tonali i Zakaria w środku pola. Yy, dajmy szansę może Kiwiorowi, tylko... Gdzie ty jesteś, Jakub? O, tu jesteś. Jest Kiwior. Za Kulusevskiego wejdzie może Zule. O, tak zrobimy. Pokaż najlepsze akcje. Zobaczymy, czy tym razem nam zaliczy te zmiany i czy będziemy faktycznie grać rezerwowym składem. No chyba tak, bo, bo numery są zmienione, więc, więc dobrze. Atletico de Madrid, indywidualna akcja. To Jakub Kiwior. Jakub Kiwior. Fenomenalny odbiór Jakuba Kiwiora. No i indywidualny rajd, tym razem Kvaratskhelia. Po drugiej stronie. Lecimy w drugą stronę. Tutaj Wajcha. Ichnaterian. Troszkę żeśmy zwolnili tą sytuację. Zakaria, świetne zagranie. Ajajajajaj. Szkoda. Teraz znowu indywidualny rajd Atletico de Madrid i znowu Jakub Kiwior kontra João Felix. No proszę Państwa, no Jakub Kiwior na razie tutaj nie do przejścia. Także pokazuje się naprawdę z dobrej strony chłopak. Pokazuje, że, że jest wart uwagi. Kolejna wygrana główka Kiwiora. Naprawdę tutaj Kiwior zbiera fenomenalne oceny chyba na ten moment. Tutaj piękna piłka do Kvaratskhelii. Kvaratskhelia może nam dać zwycięstwo. Belotti, Andrea Belotti, Kvaratskhelia podaje do Belottiego i nasz zmiennik strzela bramkę na jeden do zera. Więc fajnie, że zmiennicy też dają radę. Yy, dobra.
Piękne wejście. I jest kontra Juventusu. Przy piłce Zakaria. Świetna piłka. Świetne rozrzucenie. Kwaracchelia. Ajajajajaj. Ej, myśmy kończyli w dziewiątkę? Co tu się odpierdziela? Przecież tu czerwona Pogba, tu teraz, ja nie wiem, kto tutaj skończył z czerwoną, ale no, kończyliśmy mecz w dziewiątkę i jeszcze ten mecz wygraliśmy. Ciekawa sprawa. No, powiem wam szczerze, że bardzo ciekawa sprawa. Mm. Rüdiger troszkę zmęczony. Nie dziwię mu się, bo, bo troszkę pograł. Kurde, tego Dagrakkę wszyscy chcą, ale on nigdzie nie chce przejść. No i to jest problem. Odrzucamy ofertę za Perina, bo Perin jest naszym rezerwowym zawodnikiem. Mm. I myślę, że no zostanie nim, no bo potrzebujemy bramkarza do rotacji. Wiadomo, że Szczęsny też wszystkiego bronić nie może, a też odpukać w razie jakiejś kontuzji, no też potrzebujemy po prostu bramkarza. Oferta wypożyczenia za Manciniego. Mm, inaczej. Dragushin. Wypożyczenie na rok. Spoko. Zleć. Wypożyczenie na rok. sto trzydzieści sześć. No kurde, nie, no przecież my się nie możemy tak osłabiać, bo przecież my chcemy wygrać Ligę Mistrzów. A, a wiem, że jak będziemy tak sprzedawać po kolei wszystkich, tu Vlahowicza, tu Chiesę, tu coś tam, to, to za chwilę wrócimy do stanu z poprzedniego sezonu i, i to nie będzie dobre. Oferta wypożyczenia dla Ranoki na rok do Osasuny. Spoko. Niech chłopak idzie. Na wypożyczenie jak najbardziej. Jeśli chodzi o transfery, to też nie wszystkich chcę sprzedawać, no bo kasy mamy w miarę dość. A, a jakby wiecie, dogadałem wypożyczenie. Mancini idzie na rok, Dragushin idzie na rok. Andrea Di Pardo, tam widzę, że Nashville trochę się z negocjacjami gubi. Odrzucamy. Odrzucamy, bo Kiwior, powiem wam szczerze, że tymi dobrymi występami, no naprawdę yy, dał mi takie, takie, taki bodziec, że jednak może warto na niego stawiać w takich właśnie mniejszych meczach, typu jakiś puchar, Typu jakiś tam mecz w Lidze Mistrzów, który gdzieś tam będzie jakby już o nic, że tak powiem. Będziemy mieli na przykład pewny awans czy, czy coś, czy to będzie jakiś zespół słabszy. To może, może tak to powinno wyglądać. Oferta transferu De Sciglio. Las Palmas. Kurczę, no De Sciglio. Wiecie co? De Sciglio jak najbardziej. Natomiast Roma chce kupić Paula Pogbę. Dacie sto dwadzieścia, Pogba jest wasz. Natomiast jeśli nie, to jakby ja też ligowego rywala wzmacniać nie planuję. Tym bardziej, że już no jakiś czas temu podebraliście mi Paulo Dybale. Yy, dobra, tutaj kolejne wypożyczenia się yy, akceptują. Radu Dragusin przenosi się do Leeds United na rok czasu. Yy, Christian Mancini na okres roku przenosi się do Portugalii, do Porto. Yy, no i to na razie tyle, jeśli chodzi o dalsze losy naszych podopiecznych. Dobra, yy, co tu dalej? De Sciglio nie zmieni barw klubowych. Co wam się dzieje? Yy, zleć, inaczej. Wypożyczenie na rok. Wypożyczenie. Hmm. Kiwiora nie chcę wypożyczać. Pellegriniego również nie. Ichnateriana również nie. Dobra. Tam na horyzoncie już się czai mecz ze Spezią, który na pewno sobie zagramy, no bo... No bo czemu by nie? Oferta transferu Chiesa. Barcelona chce nam dać osiemnaście milionów plus Bruno Fernandes. Nie. <laughs> Yy, odrzucamy ofertę za Kiwiora. De Sciglio. Odrzucamy, bo Las Palmas wydaje się ciekawszym kierunkiem i dają więcej pieniędzy, więc... Mm, więc tak, dobra. Dawajcie mi tą Spezię. Ja chcę tą Spezię. Kurde. Pogba, dogadaliśmy sprzedaż. sto dziesięć milionów. Dobra, co tu się dzieje, proszę Państwa? Wypożyczenie Ejka na rok, spoko. Vlahović, co tu się dzieje? Atletico Madryt. Myśmy odrzucili dwieście milionów od P S G. Atletico Madryt chce ściągnąć Duszana Vlahovicia. No to już byłoby... To już byłby hit. Tutaj podobnie za McKinney'ego. Transfer akceptuję. Pogbę akceptuję. Kurde. Jakby sto dziesięć milionów za trzydziestoletniego zawodnika biorę w ciemno.
Oferta transferu. Giatti, Federico Giatti. Odrzucamy ofertę Burnley. I Timber. Newcastle United. Tutaj chłopaki się zbroją, ale Timber to jest nasz kluczowy zawodnik. Co prawda do rotacji, ale kluczowy. Zarządzanie zespołem. Kulusevski, Kostic, pierwszy mecz Serie A. Otwarcie. Tutaj jest szansa na dobry wynik. Pokaż tylko ataki. Zobaczymy, czy uda nam się dobrze zaprezentować na otwarcie ligi. No bo wypadałoby, kurde, no z taką paką i ze Spezią. No moim zdaniem, no trzeba by. Atak Juventusu. Pierwsze dobre podanie. Kurde, zdjęli piłkę Messiemu z nogi. Szkoda, bo, bo chciałbym, żeby właśnie Messi też zaczął strzelanie, ale widzę, że tutaj jest szansa, jest szansa. Leo Messi, Leo Messi wbiega w pole karne. Ajajajajaj, Leo Messi spojenie. Kurde, to się może źle skończyć, bo jeśli będziemy tak strzelać, strzelać, strzelać i nic z tego nie wyniknie. Piłka do Messiego. Messi zagrywa piętą. Vlahović. Leo Messi. Świetna asysta, proszę Państwa. Piętką do Duszana Vlahovicia, który otwiera strzelanie w tym sezonie, dając nam prowadzenie jeden do zera w minucie czternastej, a tu już minuta dwudziesta przy piłce Dejan Kulusevski. Yy, zagramy sobie na króciutko. Jest Ante Grudiger. Jest Leo Messi. Messi próbował uderzyć fałszem, ale niestety yy, piłka uderzyła w obrońcę. Mamy rzut karny i do piłki podszedł nie kto inny jak Vlahović. Tutaj Drągowski, co ty masz okulary? Drągowski ma okulary, nie? To są jaja. Nie no, Leo Messi musi podejść do tego rzutu karnego. Lewe okienko. Drągowski bez szans. Leo Messi, yy, debiutancka bramka w barwach Juventusu. Wita się z kibicami, co prawda na wyjeździe, ale zawsze yy, dobrze. pięćdziesiąta minuta. Kolejna sytuacja Juventusu Turyn. Czy uda nam się ją wykorzystać? Zagranie Paul Pogba do pustaka. Kolejna sytuacja trzy do zera. No tutaj Juventus pokazuje klasę na tle Spezii. No fenomenalna gra Turynu. Koncert, można powiedzieć koncert w wykonaniu Juventusu, a to jeszcze nie koniec, bo tutaj Vlahović się rozpędza. Indywidualny rajd naszego y, serbskiego napastnika, który zagrywa teraz do Federico Chiesy. Federico Chiesa, Federico Chiesa, podanie po ziemi i mamy bramkę samobójczą. cztery do zera. Prowadzimy. Teraz już cztery jeden, bo Spezia strzeliła bramkę.
Ajajaj. Koniec? Koniec. cztery do jednego, proszę Państwa, no fenomenalny wynik. Naprawdę, otwarcie sezonu w wykonaniu naszej drużyny, no potężne, naprawdę potężne. cztery do jednego. Messi ocena dziewięć pięć, chyba zawodnik spotkania z tego co mi się wydaje. No więc Juventus z przytupem wchodzi w Serię A. Co jak najbardziej mnie cieszy, no bo, no bo wiadomo, Paul Pogba odchodzi do A S Romy za sto jedenaście prawie milionów euro. No i jest to jakby szansa, że możemy kogoś jeszcze pozyskać. Juventus jest zadowolony, no bo udało nam się za dobre pieniądze sprzedać trzydziestoletniego piłkarza, co jest naprawdę świetnym wynikiem. Marley Eik na rok przenosi się do Kolonii. Niech sobie tam chłopak gra. Czemu by nie? Dobra. No myślę, że ten środek pola się nam tutaj wyklarował, no bo będzie grał tam Tonali oraz Locatelli, natomiast McKennie oraz Zakaria zostaną tutaj w odwodzie. No i myślę, że jest to całkiem przyzwoita opcja. Dobra, co my tu mamy? Kurde. Dobra, oferta transferu Kostic. Chwila, bo tutaj coś się dzieje. Kiwior. Odrzucam ofertę Hellasu. Filip Kostic, Tottenham, osiemdziesiąt siedem milionów. Chcą widocznie y, kogoś o, o profilu Iwana Perisicia, ale odrzucamy tę ofertę. No i Di Pardo. Jakby widzę, że te kluby z M L S cały czas gdzieś tam próbują negocjować, ale cały czas Ruggiani tam jest gdzieś spruty. Zagraj mecz. Zarządzanie zespołem. Co tu się dzieje? Tonali. Kwaracchelia. Kurde, no mamy strasznie zmęczony zespół. Nie mam pojęcia dlaczego. Kurde belem. To, to jest problem. No to jest ewidentnie problem, bo, bo jakby sami rozumiecie. No nic, pokażemy tylko ataki. Zobaczymy, jak się rozwiąże ten mecz z Empoli.
Zaczynamy. Juventus. Atak Juventusu. Messi przy piłce. Messi, świetne zagranie. Fede Chiesa, uderzenie, natomiast tutaj bramkarz Empoli staje na wysokości zadania i Empoli prowadzi. No to jest po prostu niesamowite, że strzelamy bramkę i to już któryś raz tak jest chyba, że strzelasz bramkę albo masz sytuację, po czym drugi zespół yy, prowadzi. No to jest po prostu yy, hit. Natomiast no, nie możemy tutaj pozwolić sobie na utratę punktów z Empoli. Świetna piłka do Leo Messiego. Tutaj Leo Messi napędza. Zwiódł rywala. Zagrał do Vlahowicza. Kwaracchelia. Fede Chiesa. No nie jest dobrze. Nie jest dobrze, bo jest sześćdziesiąta siódma minuta, a my dalej przegrywamy. Trzeba tą sytuację jakoś rozwiązać. Jedziesz, Vlaho. Vlahović się przepycha. Duszan Vlahović. Zagranie do Messiego. Niesamowite. My to przegramy. My to najprawdopodobniej przegramy. No chyba że teraz y, Duszan Vlahović dostaje piłkę w świetnej formie. No i Vlahović. Duszan Vlahović. No w tej sytuacji już no nie miał prawa się pomylić. No i Serb w siedemdziesiątej pierwszej minucie daje nam bramkę wyrównującą, ale tylko wyrównującą. No i tracimy punkty na własnym terenie z Empoli. No trochę na własne życzenie, ale no szkoda tego meczu, bardzo szkoda, bo w takich meczach to powinniśmy obowiązkowo inkasować trzy punkty. A tak się nie stało. Wypożyczenie Frabotty. Odrzucamy tą ofertę. Już na razie tej kadry dość, jeśli chodzi o uszczuplania. Yy, dobra. Troszkę też podeszliśmy do tego rezerwami, natomiast yy, no ta strata punktów troszkę nas boli. Dokończymy sobie okienko transferowe, żeby nie było. Bergamo. Odrzuć ofertę. Nie no, Kiwior. Kiwior ma zostać. Kiwior będzie sobie grał w pucharach i w mm, słabszych meczach. Myślę, że na spokojnie. Ruggiani. Myślę, że na razie to by było na tyle, jeśli chodzi o osłabienia.
No bo też nas potem może braknąć w sezonie, a nie chciałbym tego. Chciałbym, żeby te dwie jedenastki przynajmniej były. Oferta transferu Fagioli. Kurde, no strasznie, strasznie te kluby gdzieś tam się biją o tych naszych zawodników. No nie ma się co dziwić, dotarliśmy do finału. Wygraliśmy Ligę Włoską, Liga Mistrzów finał, więc no jakby to, co, to o czymś świadczy. Kurczę, no tutaj wszystkie zespoły biją się o Jakuba Kiwiora, ale ja nie chcę go poz- się pozbywać, po prostu. Nie chcę Kiwiora się pozbywać. Przyspieszamy o kolejną godzinę. Mam nadzieję, że ten najnowsze plotki F C Bayern jest zainteresowany McKinney. Ale ja to odrzucam, bo McKinney jest ważną częścią tego zespołu. Co prawda z ławki, ale jest cały czas ważnym ogniwem. Southampton bije się o Rovelle, natomiast nie. Ale sami zobaczcie, ile tych ofert tutaj ja muszę cały czas odrzucać, bo tak bardzo rozchwytywany jest nasz zespół. Mam nadzieję, że to już koniec ekscesów. Oferta transferu De Sciglio. De Sciglio akurat zaakceptujemy. Perina odrzucamy, bo Perin jest nam potrzebny. Przyspieszamy o godzinę i koniec okienka transferowego. Tak wygląda ligowa tabela. Salernitana sześć punktów po dwóch meczach. No to jest ciekawa sprawa. Mm. Roma, Napoli, Salernitana, Bergamo. Na razie sześć punktów. My cztery na miejscu piątym i dalej walczymy o to, by tą Ligę Mistrzów w końcu wygrać. Ja Wam za dzisiejszy materiał dziękuję. Trzymajcie się. Na razie.